Dołączyć.
Jeśli do was dołączę, to co będę z tego miał?
Możesz się od nas nauczyć specjalnych zdolności.
Ale nie będę musiał ukrywać się tutaj na dole, prawda?
<laughs> Nie.
Możesz mi coś powiedzieć o zaginionych mieszkańcach?
Czemu niby chcesz się o tym czegoś dowiedzieć?
Interesuje mnie ich los.
Opuszczając kanał, popłyń w prawo wzdłuż wybrzeża. Tam znajdziesz odpowiedzi na swoje pytania.
Czego mogę się od was nauczyć?
Jesper jest mistrzem skradania i ukrywania się. Pokażę ci, jak się bezszelestnie poruszać. Ramirez jest wyjątkowo zdolnym włamywaczem. Żaden zamek nie oprze się jego wytrychom. A ja mogę nauczyć cię kradzieży kieszonkowej. Pomogę ci także stać się zręczniejszym.
Opowiedz mi więcej o waszej organizacji.
Ludzie w mieście boją się nas. Ta garstka ludzi, która tak długo jak nas nie znajdą.
Jakie są wasze zasady?
Zasada pierwsza. Ani słowa o nas. Nikomu. Druga. Nie daj się złapać. Trzecia. Jeżeli wyciągniesz tu broń, żeby kogoś zaatakować, zabijemy cię. I czwarta, ostatnia zasada. Ci, którzy chcą do nas dołączyć, muszą udowodnić swoją wartość.
Dobra, wchodzę w to.
Świetnie!
Możesz mnie przeszkolić?
Pewnie. Szkolenie...
Chcę się nauczyć kradzieży kieszonkowej. Oto złoto.
Możemy zacząć, jak tylko będziesz gotowy.
Pokaż mi, jak opróżnić czyjeś kieszenie.
Jeżeli chcesz opróżnić czyjeś kieszenie, musisz odciągnąć uwagę ofiary. Zacznij z nią gawędzić. Podczas rozmowy postaraj się ocenić, z kim masz do czynienia. Zwróć uwagę na wypchane kieszenie albo biżuterię. Ale przede wszystkim oceń, jak czujny jest klient. Pamiętaj, że okradanie pijanego robotnika to nie to samo, co skubanie czujnego kupca. Jak będziesz niezgrabny, to klient się skapuje.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis. Na rozkaz wielmożnego lorda Hagena ogłasza się, co następuje. We wszystkich miastach i regionach królestwa zostaje wprowadzony stan wojenny. Sędziowie cywilni zostają pozbawieni swych praw, a ich obowiązki przejmują...
Powiedziałem dokładnie to samo.